No i po tym jakże energetycznym klipie powróciliśmy do Państwa, tym razem z Olgą Maciąg, która przygotowuje dla Państwa jak zawsze informacje o tym, co się dzieje w naszej wielkiej metropolii, czyli wydarzenia kulturalne i imprezowe.
Tak, witam, witam, witam wszystkich serdecznie.
Cześć!
Prosto z Poznania, najlepsze wydarzenia kulturalne w programie Before.
Jaka reklama!
Tak jest, oczywiście, trzeba, trzeba.
Czy w Poznaniu się nadal coś dzieje?
No oczywiście, to jest generalnie miasto studentów i ludzi, którzy lubią tworzyć różne rzeczy i różne projekty, także tutaj myślę, że nie musimy się martwić o to, że to zostanie zaniechane.
No to super, co dla nas dzisiaj przygotowałeś?
Tak, y, pierwszą rzeczą, o której mogłabym powiedzieć, jest y, koncert Waglewskich Fisz Emade. Kojarzysz? To są producenci hip-hopowi, bardzo dość znani.
No pewnie.
Szczerze mówiąc, wcześniej e, za dużo utworów ich nie słyszałam. Dzisiaj chciałam się przygotować do programu i odpaliłam kilka kawałków. Muszę przyznać, że bardzo fajna sprawa.
To są jedni z twórców bardzo znanej kompozycji projektu Męskie Granie.
Dokładnie, dokładnie. I są bardzo, bardzo zdolni muzycznie przede wszystkim, to trzeba im oddać. I oprócz tego, że tworzą jakby gatunki z różnych y, dziedzin, to muszę przyznać, że są bardzo zdolni i osobiście jestem zakochana.
Zakochałaś się w nim?
Zakochałam się, tak. I nawiązując do tych osób, odbędzie się koncert w, C K, w Centrum Kultury Zamek dwudziestego, już mówię, dwudziestego szóstego listopada we wtorek o godzinie dwudziestej. I będzie to jakby, nie że promocja, ale będą przede wszystkim startować z materiałem z krążka Matka, Syn, Bóg.
Matka, syn i Bóg.
Tak trochę patos i w ogóle sfera sakrum, aczkolwiek tak,
Tak, patetycznie, patetycznie to brzmi, ale znając ich, znając ich, to musi być faktycznie jakieś dobre przesłanie.
myślę, że tak, wiele emocji, wiele wrażeń i zapraszam wszystkich fanów i nie fanów i wszystkich, którzy jeszcze nie słyszeli, bo warto, naprawdę warto.
No i właśnie, cały czas szukamy i wynajdujemy dla Was wydarzenia, które pojawiają się w Poznaniu i oczywiście jak cały czas przy każdym programie Wam powtarzam, po to Wam o tym mówimy, byście w końcu się na coś wybrali, byście nie zawsze siedzieli w domu, a jeżeli macie motywację do lenistwa, do tego, żeby nic nie robić, to jeszcze pod koniec naszego programu dzisiaj pokażę Wam, dlaczego tak się dzieje. No i będzie to także powód do tego, by w końcu to zmienić. A my powróćmy do naszych wydarzeń. Co jeszcze w Poznaniu?
Tak, w środę dwudziestego siódmego listopada, dobrze, bo mi się już tutaj te daty kolibią po prostu.
To w tą środę.
Tak, w tą środę w Meskalinie odbędzie się koncert zespołu, który początkowo nosił nazwę Starfucker i teraz S T R F K R, bo nie wiem, jak to dokładnie przeczytać, jaka jest inwencja.
Ciekawe, czego to jest skrót.
Tak, zespół jest z Portland w Oregonie, jest z dwa tysiące siódmego roku, generalnie w działalności. Jest to indie pop, taki z mieszanką elektroniki. Podejrzewam, że znasz niektóre kawałki, bo są dość taneczne.
Gatunek kojarzę, ale...
Gatunek tak i generalnie oni mają taką ostatnią płytę wydali bardzo huczną i kilka takich było kawałków, które też było dość popularne w jakichś kampaniach reklamowych, w jakichś spotach telewizyjnych i tak dalej i też polecam wszystkim, którzy, którzy bardzo...
A to jest bardzo intratne, to jest bardzo intratne, kiedy muzycy zaczynają tworzyć do reklam, do filmów, bo na tym najwięcej zarabiają, ostatnio zauważyłem.
No, jest coś w tym oczywiście, tak sądzę, a myślę, że to nie było ich założenie, bo ten gatunek jakby no nie jest za bardzo mainstreamowy, myślę, że to zostało przechwycone bardziej.
No tak, ale ważne, że się podoba.
Także, ale kawałek dobrej muzyki, tak, Meskalina, godzina dwudziesta.
Ważne, że im się to wszystko podoba i lubią to, co robią. I Państwa też do tego zachęcamy, byście znaleźli, znaleźli pasję swojego życia. A jeżeli dzisiaj program Before zainspiruje Was do czegoś takiego, to dajcie nam o tym znać. Zawsze lubimy pozytywnych ludzi. Nasz D J cały czas gra, muzykę słychać. Ja zapraszam teraz Państwa na... O, fajne wydarzenie. Fajne wydarzenie, podobno szóstego grudnia już zaczyna się karnawał. Na całym świecie. Słyszałaś o tym?
No, coś słyszałam, ale nie chciałam, nie chciałam tutaj o tym mówić, <laughs> bo się znowu rozimprezujemy i...
Coś słyszałeś. Tak, ale co, w karnawale zawsze więcej imprezujesz?
<laughs> Wiesz co, to właśnie nie jest takie miarodajne. Ja bardzo często imprezuję, <laughs> także ja mam wiecznie karnawał.
Jeżeli chcielibyście spotkać Olgę, to oczywiście tylko i wyłącznie nocą w mieście.
No, powiedzmy, ale nie tylko w Poznaniu, <laughs> mój drogi.
No i karnawał szóstego grudnia już się rozpoczyna, dlatego chciałbym wam pokazać, jak bawią się najlepsi podczas karnawału. No a jeżeli karnawał, to gdzie? W Rio. Po prostu.
O, proszę.
Poznajcie tą kulturę i nie dziwcie się, że wygląda to trochę inaczej niż u nas. No, no tak, bo to...
Trochę? <laughs> Znacznie.
No właśnie, jest to inna kultura i niektórzy powiedzą, że oni są e, może zwariowani, może sami nie wiedzą do końca, co robią. U nas takiej kultury nie ma. Więc dlatego poznajcie, jak bawią się ludzie w Rio.
Ale zawsze można ją stworzyć.
No właśnie, powinniśmy to stworzyć, bo jakaś chyba inna energia tam się w ogóle pojawia niż tylko u nas w klubach.
Albo to jest inny temperament. Ja myślę, że to jest temperament.
A ty jaki masz temperament?
Ja mam ognisty, ale to już kwestia jednostki. <laughs>
Myślałem, że hiszpański.
No, powiedzmy, <laughs> jest wiele znaczeń na mój temperament.
Dobrze, zobaczcie pierwszy klip z karnawału w Rio.